Cześć, witajcie na kanale Od sadu do cydru. Dzisiaj będzie co nieco o nawożeniu sadu kompostem.
Cały sad jest już nawieziony obornikiem granulowanym. Na te 120 drzewek i tam kilkadziesiąt krzewów zeszło mi godzina, więc całkiem sprawnie to poszło. Teraz przejdźmy do kompostu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na kanale były odcinki właśnie o tej pryzmie. Pojawiła się ona m.in. podczas testowania łącznika, ciągnika jednoosiowego z przyczepką, gdzie po prostu zwoziłem tutaj siano w to miejsce, po to, żeby usypać pryzmę. A jakiś czas później był odcinek o tym, jak mieszam tą pryzmę i rozdrabniam glebogryzarką. No więc teraz, po tym czasie, około 2 lat, no może ciut mniej, kompost już jest częściowo przerobiony. Bardzo ładnie pachnie. Może nie jest on idealnie przerobiony, ale myślę, że już jest gotowy na to, żeby rozwieźć go w sadzie. Wprawdzie można by go jeszcze przesiać przez sito, po to, żeby pozbyć się jakiegoś tego siana, które jest u góry, ale myślę, że w takiej ilości to nie zaszkodzi to drzewkom. Ciężko w ogóle oszacować, ile tego kompostu może tutaj być, aczkolwiek jak to przerzucałem, mieszałem, była tego ogromna ilość, a teraz zobaczcie, tego jest niewiele, bardzo niewiele. Nie wiem, ile tu będzie taczek, około 4, może 5 taczek. Zobaczcie, jaki system korzeniowy rozwinięty w tym kompoście. No na pewno jest tutaj żyzność, są tutaj grzyby, są tutaj mikroorganizmy.
Kompost powstaje poprzez tlenowy rozkład resztek roślinnych przez mikroorganizmy. Kompost skutecznie wzbogaca glebę w próchnicę, makro- i mikroelementy oraz sprawia, że staje się ona pulchna i przewiewna. Nawożenie kompostem sadu najlepiej wykonywać jesienią, po tym jak zdecydowana większość liści opadnie z drzew, choć właściwie można to robić przez cały rok. Do nawożenia sadu najlepszy jest taki kompost, który przynajmniej rok przeleżał na pryzmie kompostowej. Świeży kompost, na przykład taki zrobiony metodą na gorąco w kilka tygodni, dużo lepiej nadaje się do ogródka warzywnego. Chodzi tutaj o to, że do warzywnika będzie lepszy kompost taki bogaty w mikroorganizmy, który pozwoli warzywom na szybkie pobranie składników odżywczych, a do sadu lepszy będzie kompost bogaty w grzyby.
Najlepsze proporcje węgla do azotu w przypadku kompostu do sadu to 1 do 40. Do warzywnika dużo lepszy będzie taki o proporcjach 1 do 25, czyli do warzywnika taki, który jest zrobiony na ciepło z dużą ilością części zielonych, a do sadu taki, który robiony jest na zimno z większą ilością części zdrewniałych. Tak mówią mądrzy ludzie, na przykład Michael Phillips w swojej książce The Apple Grower. Swoją drogą polecam tą książkę, dużo wartościowych informacji na temat prowadzenia sadu w sposób ekologiczny. Michael Phillips sugeruje, że dawka kompostu powinna wynosić co najmniej 5 ton na hektar sadu rocznie. Jednak bardzo ciężko o takiej ilości kompostu. No ja mam około 650 litrów na 30 arów, no to jest tak 5 razy za mało. Ale dobre będzie i kilka kilogramów na każde drzewko. Kompost można też mieszać z nawozami skalnymi w stylu mączki bazaltowej. Mikroorganizmy zaczną przetwarzać pierwiastki już na pryzmie kompostowej, przez co szybciej będą one dostępne dla roślin po rozrzuceniu kompostu. Zalety kompostu. Jeśli zrobicie go sami, no to jest darmowy. Kompost posiada bardzo dużą zawartość materii organicznej. Posiada wszystkie potrzebne do nawożenia sadu składniki. Można go aplikować przez cały rok. Jest zupełnie bezpieczny dla każdej części roślin. Możecie nawet posypać mokre liście drzew kompostem i zupełnie nic się nie stanie tym liściom. Może on leżeć przy korze, nie ma żadnego problemu z tym. Nie da się nim przenawozić gleby, im więcej, tym lepiej. Oraz posiada bardzo dużą różnorodność mikrobiologiczną. Wady kompostu. No tak naprawdę nie wiecie, ile jakich pierwiastków jest w kompoście, ile azotu, ile potasu, ile mikroelementów. Źle zrobiony kompost może zaszkodzić drzewkom, na przykład taki zrobiony z liści zainfekowanych chorobami grzybowymi. Spowoduje to jeszcze większą inwazję chorób grzybowych. Kompost wymaga bardzo dużo pracy przy zwożeniu materiału w jedno miejsce, potem rozdrabnianiu go i przerzucaniu. Jeśli kupujecie kompost z zewnętrznego źródła, tak naprawdę nie wiecie, czy nie jest on zanieczyszczony metalami ciężkimi oraz jakimiś chemikaliami. Wprawdzie mikroorganizmy część z tych rzeczy rozłożą, ale na pewno nie wszystko. Teraz, znając wady i zalety kompostu, sami możecie zdecydować, czy warto go stosować w sadzie. Moim zdaniem, jeśli go macie, no to warto. Czemu by nie skorzystać z darmowej dawki próchnicy i składników dla roślin.
Tutaj mamy białe litewskie, ale to drzewko najprawdopodobniej umarło. Zresztą widać, ile tutaj jest dziur. Pokazywałem wam je w innym odcinku. Tego nie będę nawoził.
Tutaj na to drzewko, to jest reneta szampańska, zastosowałem 3/4 taczki tego kompostu. Czy taka ilość kompostu będzie miała znaczący wpływ na siłę wzrostu tego drzewka? No nie wiem, postaram się to sprawdzić i dam znać.
Obornik granulowany się skończył, kompost jak widać też, a to oznacza, że ten odcinek również się kończy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!